Echo przed bramą rzeczywistości. Gdy światło z wieży wzniosło się ku niebu, a nowe gwiazdy zapisały imiona czworga, niebo się nie zamknęło, przeciwnie, pękło cicho, niczym napięta tafla jeziora, i otworzyło przejście, którego nie dało się zobaczyć oczami, lecz jedynie odczuć krwią. Nie był to portal ani wrota, ale brama rezonansu, miejsce, gdzie wspomnienia świata zbiegają się w jedno, by spytać, czy jesteście gotowi nie tylko poznać prawdę, ale nią zostać? Czworo wysłanników spojrzało po sobie, lecz w ich spojrzeniach nie było wahania. Nie dlatego, że byli pewni, lecz dlatego, że bali się we właściwy sposób, z pokorą, która zawsze poprzedza największe przejścia. Pierwsza przez szczelinę weszła Zirhael, bo znała pustkę od dziecka. I to, co ujrzała, nie było miejscem, lecz dźwiękiem, pulsującą przestrzenią, w której każde echo było sercem zapomnianego Boga, a każdy szept był początkiem stworzenia. Za nią wkroczył Kellen, a świat wibracji przemienił się w pole bitew, których nigdy nie stoczono, ale które mogły się wydarzyć, gdyby jeden gest został wykonany szybciej, i zobaczył, że jego własne życie było wyborem, którego nikt za niego nie podjął, choć wielu próbowało. Jelrin uniosła rękę i rozpuściła się jak pieśń. Jej ciało zniknęło, a ona sama stała się tonem, spiralą harmonii, która brzmiała w sercu każdego z towarzyszy, przypominając, że nie wszystko, co odchodzi, przestaje istnieć. Towen, ostatni, wszedł jak cień, który zapomniał, czym jest cień, i przez ułamek sekundy cały rezonans ucichł, jakby przestrzeń sama wstrzymała oddech, by posłuchać istoty, która przyszła nie po odpowiedź, lecz po milczenie. W środku bramy nie było ziemi ani nieba, tylko przestrzeń pomiędzy decyzją a skutkiem, gdzie czas nie płynął, lecz stał się formą pytań, a każda myśl zamieniała się w kształt, zbyt subtelny, by go dotknąć, zbyt wyraźny, by go zignorować. Tam właśnie pojawiła się istota, bez imienia, bez formy, lecz obdarzona obecnością tak głęboką, że świat na zewnątrz poczuł jej cień. Nie przemówiła słowami, lecz dotknęła ich myśli i zadała jedno pytanie, które nie brzmiało, czy rozumiesz? Lecz czy jesteś gotów przestać być sobą, by stać się tym, czego świat potrzebuje? B. Każdy z czworga odpowiedział w inny sposób. Jeden westchnieniem, drugi łzą, trzeci ciszą, czwarty spojrzeniem na nową gwiazdę, która właśnie zgasła. Brama zamknęła się nie z hukiem, lecz z oddechem, a wieża pozostała, milcząca, znów pusta, lecz jaśniejsza niż wcześniej. Na jej ścianie pojawiły się cztery znaki, pulsujące słabo, jakby nie były wyryte, lecz pamiętane przez sam kamień. Echo przed bramą rzeczywistości. Gdy światło z wieży wzniosło się ku niebu, a nowe gwiazdy zapisały imiona czworga, niebo się nie zamknęło, przeciwnie pękło cicho, niczym napięta tafla jeziora, i otworzyło przejście, którego nie dało się zobaczyć oczami, lecz jedynie odczuć krwią. Nie był to portal ani wrota, ale brama rezonansu, miejsce, gdzie wspomnienia świata zbiegają się w jedno, by spytać, czy jesteście gotowi nie tylko poznać prawdę, ale nią zostać?
Czworo wysłanników spojrzało po sobie, lecz w ich spojrzeniach nie było wahania. Nie dlatego, że byli pewni, lecz dlatego, że bali się we właściwy sposób, z pokorą, która zawsze poprzedza największe przejścia. Pierwsza przez szczelinę weszła Zirhael, bo znała pustkę od dziecka. I to, co ujrzała, nie było miejscem, lecz dźwiękiem. Pulsującą przestrzenią, w której każde echo było sercem zapomnianego Boga, a każdy szept był początkiem stworzenia. Za nią wkroczył Kellen, a świat wibracji przemienił się w pole bitew, których nigdy nie stoczono, ale które mogły się wydarzyć, gdyby jeden gest został wykonany szybciej, i zobaczył, że jego własne życie było wyborem, którego nikt za niego nie podjął, choć wielu próbowało. Jelrin uniosła rękę i rozpuściła się jak pieśń. Jej ciało zniknęło, a ona sama stała się tonem, spiralą harmonii, która brzmiała w sercu każdego z towarzyszy, przypominając, że nie wszystko, co odchodzi, przestaje istnieć. Towen, ostatni, wszedł jak cień, który zapomniał, czym jest cień. I przez ułamek sekundy cały rezonans ucichł, jakby przestrzeń sama wstrzymała oddech, by posłuchać istoty, która przyszła nie po odpowiedź, lecz po milczenie. W środku bramy nie było ziemi ani nieba, tylko przestrzeń pomiędzy decyzją a skutkiem, gdzie czas nie płynął, lecz stał się formą pytań, a każda myśl zamieniała się w kształt, zbyt subtelny. Tam właśnie pojawiła się istota, bez imienia, bez formy, lecz obdarzona obecnością tak głęboką, że świat na zewnątrz poczuł jej cień. Nie przemówiła słowami, lecz dotknęła ich myśli i zadała jedno pytanie, które nie brzmiało, czy rozumiesz? Lecz czy jesteś gotów przestać być sobą, by stać się tym, czego świat potrzebuje? Naj. Każdy z czworga odpowiedział w inny sposób. Jeden westchnieniem, drugi łzą, trzeci ciszą, czwarty spojrzeniem na nową gwiazdę, która właśnie zgasła. Brama zamknęła się nie z hukiem, lecz z oddechem, a wieża pozostała, milcząca, znów pusta, lecz jaśniejsza niż wcześniej. Na jej ścianie pojawiły się cztery znaki, pulsujące słabo, jakby nie były wyryte, lecz pamiętane przez sam kamień.